Ale już uwalony.
O kurwa.
<laughs>
Ja już buta zmoczyłem.
Ja też.
Kurwa, ale mnie to wyjebało.
Wow.
Kayo endurowiec jest tylko jeden.
Enduro kopane.
A temu co?
Nie wiem.
Jest.
Ale kurwa, jak to sprzęgło puszcza, to się nie za fajnie jeździ tutaj.
Co?
Jak to sprzęgło puszcza, to jest chujnia tutaj.
Ta?
No.
Dawaj go do góry.
Dobrze, że plastik się przytrzymał.
Jest paseczek. Wyciągamy go?
A ja go... Najwyżej wspomożesz go.
Dobrze. Tylko mnie nie przejedź. <laughs>
Kayo lepsza machina.
Tak.
Dawaj, Marcin, dobrze! I ogień!
Kurwa, taki czysty był.
No, mój też!
A mój nie!
Miau! Czekaj! Ty, ty wyglądałeś z góry jak czarownica.
Normalnie.
Enduro lodowisko. O kurwa.
No bo tu bąbelek jest, pa.
Dawaj K T M na to.
Co?
Dawaj K T M na to.
No, normalnie.
Pa.
Ty, głęboko. Znaczy ten, gruby. Chybaniec. Oj.
Oj, tu jest pękło.
Oj.
Czekaj.
Uważaj drzewo!
Kranik! Nowe paliwo ze stacji Orlen.
Zakręconym jechałem!
Co?
Na zakręconym wjechałem!
Oszczędnie!
Dawaj, piesek, teraz ty musisz tam wyjechać. Musisz mu jeść, pojechać pomóc. Dobra, kurwa, jebana, zaraz ci skoptek do kayo.
Luźno.
Tylko z tego względu, że tu wjechałem, to zaczął mi mulić i nie, stra nie straciłem przyczepności.
Tak.
Jebane GoPro, kurwa.
Dobra, dosyć, czego się żeby go wciągać.
<laughs> Nie, on da radę. O.
No bez gazu, kurwa.
No, <laughs> kayo lekkie.
He, lekkie, Marcin lżejszy.
Mówiłem?
Wierzysz w niego.
On na koło chciał dać. <laughs> On chciał to na jednym wyjechać, widziałem to w jego oczach.
On to na przednim wszedł.
<laughs> Da.
No, ale nie wiem, czy łańcucha nie mam za mocno podciągniętego u siebie.
<laughs> My w, Je... My w Jeruzalem jesteśmy, kurwa.
A gdzie masz krzyż?
Krzyżka ją połknęło.
Kuzyna brakuje, on by krzyż mu dał.
Nie, mój krzyż to jest kayo.
Nie, krzyż to jest na drogę.
Mój krzyż to jest kayo aktualnie.
Trzymasz go, Broski?
No, trzymam.
Nie no, może nie przebiło opony.
Nie, nie przebiło.
Sumienie przebiło.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Dygi, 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 bom, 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 dygi, dygi, dygi.
I takie, ale pojechał. Kurwa, co tu robi drut cały czas?
No dobra, ale w takim zadup.
Uj, uj, uj.
Czekaj, jak... Gaś go, kurwa, jak biega! Gaś go, kurwa!
Mówię, mówię, zawie.
Ej, Grodzki, a w R F S ie gani zakręcony?
Tak. Ja nagrałem!
Masz?
Mam!
Kurwa!
Ja pierdolę. Cześć.
False start? Guten Morgen!
Ich bin auch machen gegangen.
Nóżka. Nóżka. A, okej.
Ja nie mam nóż.
Okay. Oż ty kurwa. Ale mnie zamiotło. Co? Co? Nie.